Cześć, tutaj Daszy. Dzisiaj w kalendarzu adwentowym dnia 12 mamy amerykańskiego Bulldoga. Dokładnie to jest niemiecka wersja tego Bulldoga, bo to jest M41 90 mm. W ten atuty to jego działo, gdzie z haeków potrafi naprawdę zrobić dużą niespodziankę przeciwnikowi. A wracając do rzeczy, sam zestaw pojazdu to jest standardowo załoga wyszkolona na 100%, miejsce w garażu 40 misji na 5 razy expa za zwycięstwo, 5000 zł, konto premium, powłoka antyrefleksyjna, stabilizator pionowy, mechanizm dosyłający do dział średniego kalibru i styl AD Astra. Moim zdaniem, mimo że to no trochę drogo, bo 182 zł 16 groszy, to warto kupić, warto poświęcić gotówkę na ten pojazd. Tak to jeszcze Wam mogę przypomnieć, że już jutro startuje oferta <clears throat> na skrzynki, tak, coroczna. Na skrzynki, garaż będzie przystrojony zimowo, a więc warto od jutra grać. Przede wszystkim u mnie od jutra znowu streamy będą się pojawiały. No i będziemy choinkę ubierać, tak? To tyle, co chciałem powiedzieć. Na razie, cześć, trzymajcie się. No i do jutra. Do zobaczenia na streamie.